Dobra kochani, nie trzymam Was długo, żeby ten odcinek ruszył, więc szybkie ogłoszenie parafialne. Już 4 listopada odbędzie się otwarcie warsztatu m4k Garage Lublin i spotkanie z widzami. Link do wydarzenia macie w opisie filmu, jest to link do Facebooka i tam wbijajcie, klikajcie, widzimy się. A teraz zagrajmy jakże smutną historię. 3, 2, 1. Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00. Tak jak obiecałem Wam, niezmiennie będę relacjonował, co się dzieje w sprawie Cadillaca, jeżeli będą jakieś przełomy. A przełomem można nazwać chociażby to, że zawiozłem to auto do firmy Hornet.
What? Bro, what are you talking about, man?
Po co? O tym w dzisiejszym odcinku. No właśnie, słuchajcie, ale że to niedziela, to też zostańcie do końca, dlatego że na końcu, prawie na końcu będą okazje Allegro. Słuchajcie, żeby przytoczyć i usystematyzować. Historia Cadillaca zaczyna się w roku ubiegłym, w lutym, gdzie od firmy Hornet nabyłem dwa pojazdy. Był to Dodge Ram trx, czyli najszybszy pick-up świata, i Cadillac Escalade. Ram trx gwoli ścisłości w dniu odbioru przeze mnie już się zepsuł i tak naprawdę zapaliły się jakieś błędy, tam problemu z wyświetlaczem, sraty, taty, pies kudłaty. Myśląc, że kupuję auto od autoryzowanego dealera Dodge'a, nie pomyliłem się, bo to jakby mają autoryzację. No i tym samym myślałem, że Cadillac też tak ową ma. No nie wpadłem na to, żeby sprawdzać, czy ktoś ma autoryzację. Tym bardziej, że ktoś pisze w ogłoszeniach do dzisiaj, że na przykład nowy Escalade od autoryzowanego dealera. Następnie drugi pojazd, czyli Cadillaca, odebrałem troszeczkę później, co tak naprawdę mogło gdzieś tam uśpić moją czujność i był to gdzieś połowa lutego, coś takiego. Pojazd od razu wydawał <clears throat> szereg mniej lub bardziej istotnych wad, a największą z nich były chociażby wibracje odczuwalne bardzo mocno na środkowym i ostatnim rzędzie foteli oraz takie pierdoły jak złe spasy, harczący głośnik czy odpadająca konserwacja podłogi, co nie jest problemem, bo wszystko jest do poprawienia. Następnie samochód został oddany do firmy Hornet na gwarancji, przynajmniej myślałem, że na gwarancji, i część tych mniej istotnych elementów została poprawiona, tych bardziej istotnych, jak chociażby odpadająca konserwacja, no niby też została poprawiona, ale to już w następnym zdaniu będę o tym mówił. No i wibracje jakby nie ustąpiły, zaczęła się przepychanka z firmą Hornet o to, że to są wibracje jednak jako cecha charakterystyczna pojazdu, czyli występuje w tych pojazdach i jest cechą normalną. No i do gry włącza nam się importer, czyli importer, firma, która nie ma autoryzacji, czyli po prostu na własną rękę kupuje te Cadillaki, rozrzuca po Europie i tyle. Te Cadillaki, no to zaraz się dowiecie co dalej. Następnie samochód koło lipca został przekazany do autoryzowanego serwisu, takiego z autoryzacją Cadillaca, w celu próby naprawy tych wibracji. No i w lipcu okazało się, że samochód nie ma gwarancji producenta, nie jest objęty takową, co potwierdził sam Cadillac, a jedyne co posiada to <clears throat> ubezpieczenie od napraw.
Yeah, boy.
No.
Cóż, mea culpa. No troszeczkę mea culpa, bo tutaj należy wtrącić coś, o czym nie mówiłem. Strona trzecia, czyli mamy stronę sprzedającą, stronę, która to przywiozła, czyli importera, i mamy stronę trzecią, czyli finansującą, jaką jest leasing PKO. PKO też nie wywiązało się ze swoich obowiązków wobec prawa, bo tylko pragnę przypomnieć, że takie coś jak kodeks cywilny, a mianowicie artykuł 709 paragraf 3 nakłada na finansującego. Finansujący jest zobowiązany wydać korzystającemu razem z rzeczą odpis umowy ze zbywcą lub odpis innych posiadanych dokumentów dotyczących tej umowy, w szczególności odpisu dokumentu gwarancyjnego co do jakości rzeczy otrzymanego od zbywcy lub producenta. Czyli PKO w dniu, kiedy auto było mi wydawane, nie było wydane z gwarancją, nie miałem szansy nawet się z tą gwarancją zapoznać. Co wiecie, dalej zawierzałem, bo zrobiłem jeden deal z tą firmą, że jest wszystko ok, że to po prostu jakiś zbieg okoliczności, a ten dokument, i to jest w języku niemieckim, a powinien być w polskim, dostałem dużo później. Wtedy też się okazało właśnie, że to auto nie ma gwarancji. Wtedy zrozumiałem, w jak bardzo niesympatycznej sytuacji jestem. Jak bardzo duży błąd został popełniony, że zawierzyłem i jak bardzo źle w konsekwencjach będzie to dla mnie, dlatego że no jest problem w tym momencie z naprawianiem. No i słuchajcie, gdzieś tam po drodze zaczęto diagnozować przez autoryzowane serwisy. Najpierw to był Haller w Gdańsku, potem Szpot w Poznaniu. Warszawa jako jeden z też autoryzowanych serwisów odmówiła mi naprawy. Diagnozowano, obstawiano, że będzie to półoś. Jedną z przyczyn wibracji może być półoś tylna, ponieważ wykazywała już organoleptycznie jakieś odchylenia. Półoś została wysłana na wyważenie, sprawdzenie. Firma potwierdziła, było dość spore niedoważenie, została półoś wyważona, wyprostowana, nie było sensu zamawiać nowej. Następnie auto chwilę pojeździło, słuchajcie, tak gdzieś do dziesiątotysięcznego kilometra w swojej karierze. No i się zepsuło tak dość mocno. Będąc gdzieś na dole Polski, wyskoczył mi komunikat typu check engine. Oczywiście engine znajdował się pod maską. Samochód został podłączony na szybko, żeby sprawdzić, co się dzieje. Masa błędów, a przede wszystkim błąd wiodący, czyli wskazujący błąd P00, nie pamiętam ile, 106, jakoś tak, na rozrząd, a dokładnie na zmienne fazy rozrządu, czyli problem albo nawet nie będę dywagował gdzie. Chwilowo auto zostało dane wtedy do firmy Haller końcem roku, ale niestety gdzieś tam coś, jakieś zamieszanie było w firmie i postanowiłem zabrać auto początkiem roku do firmy Szpot. Firma Szpot podjęła się naprawy, wymienili najpierw elektrozawór, potem podmienili czujnik, sprawdzili wiązkę i finalnie wymieniono to, co widzieliście w ostatnich odcinkach, koło zmiennych faz rozrządu. Oczywiście wtedy jako konsument zgodnie z prawem skorzystałem z tej jakże cudownej gwarancji. Jakoś to się udało spiąć, firma Szpot chyba otrzymała swoje wynagrodzenie. Niestety po 1000 km od odebrania błąd powrócił. Błąd powrócił Czyli pojawia się, znika, zapala się kontrolka check engine, znika, a jeszcze mryga do tego, wypadanie zapłonu, etc., etc., etc. Niestety pech chciał, albo i dobrze, że tak się stało. No nie mogłem już reklamować tego w firmie Szpot i było to bez sensu, dlatego że firma Szpot w międzyczasie została sprzedana i straciła autoryzację do naprawy Cadillaców, którą nowa firma próbuje z powrotem pozyskać i pewnie pozyska. Zatem jedyną drogą, jaka mi przysługuje wobec kodeksu cywilnego, jest zabranie pojazdu i zawiezienie do sprzedawcy, aby skorzystać z tytułu rękojmi. Zatem tak też nastąpiło. Ale w międzyczasie oczywiście cały bój, jaki był z firmą Hornet, o to, że wiecie, to jest cecha charakterystyczna i to ma tak wibrować, nawet importer stwierdził, że to ma tak wibrować. Cadillac się od tego odciął. Wiem, że Cadillac Polska gdzieś tam węszył w tej sprawie, ale ze mną się nie skontaktowali do dzisiaj. I słuchajcie, najciekawsza rzecz, jaka się mogła stać. Oczywiście nowa, poprawiona konserwacja, bo auto trafiło do firmy Hornet, żeby też tą konserwację podwozia nędznie wykonaną, której tam teoretycznie nie powinno być, ale była, poprawić. To jakby tam oddałem auto. Stamtąd też odbierałem. To, że firma Hornet, mając wielki serwis blacharski, autoryzowany, Oplu i tak dalej, zrobiła co zrobiła, czyli dała podwykonawcy, żeby się w jakimś budżecie zmieścić, to jest jedno. Firma Hornet w procesie reklamacyjnym, czyli wymieniania się między działem prawnym a działem prawnym firmy Hornet uprzejmościami kulturalnymi w postaci maili, czy wiadomości, czy pism. Raz twierdziła, że mam się cieszyć, że konserwacja została wykonana w ten sposób, że polakierowano nawet nieznaną substancją wydech, czy osłony termiczne, czy skrzynię biegów, co spowodowało dość znaczne zniszczenie pojazdu i utratę jego wartości. A raz stwierdzili, że okej, no to możemy oddać do podwykonawcy, żeby to ściągnąć. Jakby temat odpuściłem na czas naprawy silnika. Znaczy nie odpuściłem, bo w międzyczasie powołaliśmy dwóch rzeczoznawców niezależnych od siebie, potwierdzili tak samo, z czego jeden stwierdził, że samochód dodatkowo zagraża bezpieczeństwu w ruchu lądowym, ponieważ grozi pożarem. Posmarowanie tych osłon tą paciają. No w międzyczasie odebrałem ze szpota, to widzieliście odcinek, osłona ten, znaczy ta konserwacja już całkiem spadła. Jeszcze tam gdzieś po drodze był jeden rzeczoznawca, więc już tych rzeczoznawców jest dużo, który stwierdził, że wibracje no, są i raczej nie mieszczą się w ogóle w przepisach, w ogóle jest taka norma w Unii Europejskiej o przepisach dotyczących wysokości wibracji, więc pan rzeczoznawca zmierzył to i gdzieś tam nam to uzupełnił w opinii. No i co się stało w międzyczasie? Firma Hornet pozwała mnie do sądu o to, żeby, tak naprawdę w sumie nie wiem o to, żeby co, żeby może tak jak Stanowskiemu Janoszek próbowała buzię zamknąć, no bo tak firma Hornet pozywając mnie, to już sąd zadecyduje 8 listopada, bo się rozpoczną igrzyska, czyli rozprawy. Jeszcze próbowała tak naprawdę zakazać mi publikowania w tym temacie, ale sąd z wolności wypowiedzi wynikającej z konstytucji uchylił tą decyzję. No właśnie, w międzyczasie jeszcze była historia, którą znacie, czyli historia, gdzie koło września ubiegłego roku ktoś blisko związany z firmą Hornet wydzwaniał do mnie i tą jedną rozmowę nagrałem, co spowodowało różne perturbacje u mnie. Też jakby wiecie, to nie lubię, jak ktoś straszy, czy ktoś gada do mnie, że nie wiem, celownik jest we mnie wycelowany i tak dalej, i tak dalej. Stąd był emocjonalny materiał początkiem roku. No i właśnie jesteśmy tutaj. Czyli tak, wróciliśmy z firmy Hornet. Słuchajcie, udało mi się przezwyciężyć, bo nie było to dla mnie łatwe. Pojechałem do firmy Hornet zawieźć to auto z prostym żądaniem. Z żądaniem naprawy usterki lub wymiany przedmiotu na nowy, wolny od VAT. Jak przeleciało to przyjęcie, jakby wiecie, oczywiście miałem ze sobą kamerę, dlatego że w świetle polskiego prawa i tutaj wiedzmy o tym, możesz nagrywać siebie w swojej sprawie. Ktoś inny nie może nagrywać, ale ty siebie możesz w swojej sprawie, ale też jakby nie byłem po to, żeby nagrywać gdzieś tam. Ale samo przyjęcie było bardzo miłe, jakby było spoko, nikt nie krzyczał, nikt się nie schował chyba. No, trochę się osób schowało, ale to już przypadek, ranne godziny po prostu. Jakby, ale posłuchajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chcieliśmy autko oddać.
Co tam się dzieje?
A wie pan co, jest problem z silnikiem, błędy silnika są kodowe, wypadania zapłonu, czujnik położenia wałka. Auto było na reklamacjach w autoryzowanych serwisach, niestety jest to wada jakaś fabryczna i z tytułu rękojmi chcielibyśmy ten pojazd Państwu oddać do naprawy lub wymiany na nowy.
Dobra, proszę sobie usiąść. Dobry.
Dobra. Dobry.
Jak to mamy panu numer rejestracyjny?
A jak widać tam G0 Blingo.
G05, tak?
Tak. On mógł być serwisowany u Was jeszcze na starych blachach, ale nie pamiętam, jaki był numer. Dzień dobry.
A nie pamięta pan jakiego numeru?
Nie, ale może pan po winie sprawdzić albo po firmie.
Ma pan jakiś dokument z
Tak.
Dobrze, jaki tam pan ma numer?
Listopada ubiegłego silnika to jest P0016. Były błąd wypadania zapłonu. Był wymieniony czujnik położenia wałka i były wymienione elektrozawór i koło z innym fasolą.
To pan zostawia wszystko, tak? Wszystko i zamień już te wymiany wszystkie tutaj są napisane, dobra?
Oczywiście omawiamy wcześniej nie było, więc nie liczę, że to będzie auto zrobione, ale...
To znaczy powiem panu tak, otworzyłem się do diagnosty. Serwis tego auta będzie mniej więcej w tygodniu po Ja to panu muszę tutaj na zleceniu napisać, bo taki mam czas. Mogę jeszcze do pana jakiś telefon? Tak, może proszę sobie zobaczyć. Auto ma teraz przebieg?
21 942.
Tak, to dla pana.
Pst, taki mały off-top, ale posłuchaj go uważnie. Słuchaj, ja wiem, że to jest przykry obowiązek, że co roku musisz ubezpieczać ten samochód, ale wyobraź sobie, że ten przykry obowiązek możemy zamienić w mały zysk dla Ciebie i dużą korzyść. Po pierwsze, zastanów się, gdzie ubezpieczasz auto. Nie chodzi o ubezpieczalnię, tyle o instytucje. Pamiętasz, jak kiedyś sprzedaż wychodziła z offline'u do online'u i ceny spadły? Tak samo jest w przypadku ubezpieczeń. Pojawiły się takie firmy właśnie jak Mubi, która jest porównywarką ubezpieczeń, oferuje masę, masę ubezpieczalni, a Ty wchodzisz i możesz sprawdzić sobie tak, wpisujesz dane swoje, dane swojego pojazdu i zaczynasz poprawnie wypełniając klikać. Mubi sobie wylicza dla Twojego auta składkę i układa Ci ją ofertą od najtańszej do najdroższej. I gdzie jest haczyk? Przede wszystkim jak spojrzysz na najtańszą ofertę, może się okazać, że to, co Twój agent oferuje, no jest troszeczkę droższe. Dlaczego? No chociażby dlatego, że on musi z czegoś żyć, zarabiać, mieć prowizję, więc on szuka sobie najkorzystniejszej oferty dla siebie też prowizyjnie, no bo on też musi mieć na chleb. Więc tam w Mubi będziesz miał już bez takich rzeczy to zrobione. Kolejna bardzo ważna rzecz. Gdy zdecydujesz się pierwszy raz na zakup takiej polisy właśnie przez ten link w opisie, przez Mubi, to 150 zł wraca na Twoje konto w ciągu kilku, kilkunastu dni. To dobrze? To bardzo dobrze, ale to nie koniec, bo ten system, o którym powiedziałem na początku, że jeszcze możesz zarobić, to jest drobny system polecania. Dostajesz link promocyjny i Ty polecając ten link znajomym, jeżeli oni zdecydują się na zakup polisy też z Mubi, a nie jest to trudne, jak sam sobie sprawdzisz, to za każdą taką osobę dostajesz 50 zł. Do 2000 zł możesz uzbierać. Czy warto? A to już sobie sam określ. Skoro my ubezpieczamy sobie auta już od 3 lat, to znaczy, że może jednak warto. Spróbuj, nic cię to nie kosztuje. To naprawdę jest za darmo. Oczywiście po drodze jeszcze gdzieś był jeden problem, bo pan tutaj musiał chodzić co chwilę do swojego kierownika, czy do kogoś, bo ja po prostu poprosiłem, żeby wpisać na protokole przyjęcia, że klient ma takie roszczenie, żeby po prostu naprawić auto albo wymienić na przedmiot wolny od VAT, ale nie wpisano tego, ale to i tak sama ta operacja z tego właśnie tytułu wynika. Czyli mamy auto, które jest zepsute silnikiem od listopada ubiegłego roku, wykazuje szereg błędów, czyli jest to wada istotna. Dwa serwisy autoryzowane nie dały rady tego naprawić. Zobaczymy, co zrobi firma Hornet. Może da radę naprawić. Na pewno będę żądał, oczywiście, jeżeli naprawa dojdzie do skutku, bo taki termin naprawy jest już wyznaczony za 2 tygodnie, znaczy od kiedy to widzicie, to za tydzień, czyli tam 2 tygodnie trzeba czekać. Jakby ja się też nie wpychałem, ja się nie umówiłem, więc przyjechałem, znaleziono mi termin, myślę, że to był taki dogodny, akurat dziwnym trafem odpowiadający 14 dniom na rozpatrzenie reklamacji. No i zobaczymy, co dalej będzie, nie? Tutaj ok, firma Hornet wykorzystała swoje możliwości, próbując zamknąć mi buzię i twórcy. I ok, firma Hornet dalej nie chciała się ze mną w żaden sposób dogadać na zasadzie, że ok, to nie wiem, wymienimy Ci to auto na inne, albo okej, zabierzmy to auto, rozliczmy ten leasing i tak dalej. Ale PKO też jako leasingodawca trochę schowało głowę w piasek, bo kontaktowaliśmy się z naszym opiekunem, który przestał z nami rozmawiać, bo żebyście wiedzieli formę prawną. I to właśnie a propos sprawy Global Motors, którą mieliście okazję widzieć na ekranie, to tam chłopaki mieli ten sam problem. Sprzedawca, importer, a do tego leasingodawca. Jeżeli wpłacisz na to auto set tysięcy złotych, to umowy na początku wydają się korzystne. Jak ją czytasz, nie masz do niej zastrzeżeń. Kiedy jednak przewidziałbyś, że auto może się permanentnie zepsuć, albo ty zostaniesz wprowadzony w błąd i próbujesz walczyć, to zapis widniejący w tych umowach leasingowych jest taki bardzo korzystny dla leasingodawcy. I wyobraźcie sobie, że teoretycznie on cię chroni. Jeżeli auto ma wady istotne, pojazd ma wady istotne, no to oczywiście występujemy do leasingu. Leasing mówi, aha, pokażcie mi, dajemy opinię rzeczoznawców, leasing podejmuje decyzję o tym, żeby rozwiązać umowę leasingową. Co wtedy następuje? Taki leasing idzie do firmy, która sprzedała to auto, mówi, że słuchajcie, no lipa jest, bubla sprzedaliście, oddajcie pieniążki, zamknijmy sprawę, ale wtedy ta firma mówi, że absolutnie nie, to będziemy się sądzić. I wtedy następuje kuriozum, którego ludzie nie rozumieją i ja też tego nie rozumiem, jak tak może być. No bo wiecie, to macie udowodnione, że sprzedaliście bubla, no ale wy też macie prawo obrony, a wtedy leasingodawca w wielu umowach w Polsce zastrzega sobie takie prawo, że wy w ciągu 30 dni musicie oddać, spłacić ten leasing. Nie macie samochodu, bo leasing zabrał auto, oddał do sprzedawcy i musicie spłacić powiedzmy 200 tysięcy wpłaty ponad, 2 lata spłacania, to jeszcze 400 tysięcy czy 500. Rozumiecie? Takie to właśnie jest to polskie prawo. No i co dalej będzie następować? Dalej będę chciał jeszcze zrobić porządek z tą konserwacją, więc tutaj szukamy firmy, żeby zrobić wycenę, jak bardzo auto zostało zniszczone tymi zabiegami, które były zrobione, czyli tą odpadającą konserwacją i tak dalej. No i mamy problem, którego na razie w ogóle tej konserwacji nie ma co ruszać, dopóki się problem z silnikiem nie rozwiąże. No i zobaczymy, co będzie dalej. Nie wiem, mam nadzieję, że może ktoś posypie głowę popiołem i w końcu powie, że okej, porozmawiajmy, no bo już chyba ewidentnie się nie da. A z punktu widzenia konsumenta, tak, to prawo jest troszeczkę takie, a nie inne, że nie macie przedmiotu, który spłacacie, ponieważ stoi miesiącami na serwisie. Jeżeli wyliczyłbym łączną długość stania na serwisach, myślę, że przekroczy spokojnie 5 do 6 miesięcy, jak nie 7. A pojazd mam od lutego ubiegłego roku, a co z tego, że stoi na serwisach, jak i tak wykazywał się szeregiem niesprawności, licząc od listopada zeszłego roku z tym check engine'em, to mamy listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, Lipiec, sierpień, 10 miesięcy. I taki mały off-topic, zanim już całkiem skończę, podsumuję. Słuchajcie, mówiłem o okazjach Allegro, więc przypomnę, że taka instytucja istnieje. I posłuchajcie, co w tych okazjach dzisiaj dla Was jest dostępnego. No właśnie, kochani, to co mówiłem o Allegro, jeżeli już mówimy o tych amerykańskich samochodach i problemach z częściami, to właśnie na Allegro też znajdziecie takie części, a wyszukiwarka TechDoc, czyli takie bardzo fajne urządzenie, w którym podajesz model auta, markę auta, silnik, rocznik, pozwala Ci perfekcyjnie i bezbłędnie dobrać takie elementy jak układy hamulcowe, silnik, osprzęt, reflektory, opony, tak naprawdę wszystko. Jest to taka wirtualna hurtownia części motoryzacyjnych. I teraz co jeszcze bardzo warto powiedzieć. Jeżeli lubicie samodzielnie dłubać przy swoim aucie, to pamiętajcie, że Allegro oferuje również największy wybór narzędzi oraz wyposażenia warsztatowego, bez którego wykonanie napraw w domowym garażu będzie bardzo trudne lub bym powiedział niemożliwe. I już dzisiaj, i to jest właśnie to, możecie znaleźć super ofertę w linku w opisie na narzędzia, sprzęt warsztatowy, opony w specjalnych, obniżonych cenach specjalnie dla Was. Jak zawsze na Allegro możecie liczyć na darmową, szybką dostawę w programy Smart, a płatność odłożycie w czasie lub rozłożycie prosto na raty dzięki Allegro Pay. Więc kochani miłośnicy, kto pierwszy, ten lepszy. Zobaczcie, co Allegro dla Was przygotowało. Kliknijcie w link w opisie, buszujcie, bo nic nie może wiecznie trwać. Słuchajcie, jeżeli jesteście ze mną w tej sprawie, kciuk w górę. Oczywiście proszę powstrzymać się od komentarzy, bo może w tym przypadku akurat jednak będzie inaczej i w końcu jest to jakiś przełom w sprawie, dlatego że auto dla nas w tym momencie jest już nienaprawialne, ponieważ podjęto zgodnie z procedurami i tak dalej wszystkie możliwe czynności. Co zrobi firma, do której oddałem, nie wiem. Mam nadzieję, że nic głupiego pod tytułem wykodowanie błędu ze sterownika, bo wtedy sprawdzę to. Czy chociażby skasowanie i próbę oddania na zasadzie u nas się nie świeci. No ale jak się zaświeci, to co? Na pewno będę Was o tym relacjonował. Czego mnie nauczyła ta sytuacja? Dużo prawa mnie nauczyła. Kodeksu cywilnego i kodeksu postępowania cywilnego. Bo jakby już po tylu latach, gdzie tych spraw w sądzie miałem parę, bo tam zresztą kiedyś Wam opowiem, czekam na ostatni wyrok w jednej bardzo, będzie głośna sprawa, to nie uwierzycie. Jednak musisz sam wiedzieć, co Ci przysługuje, co możesz, a czego nie możesz. Czego ta sprawa Was może nauczyć? W sumie nic teraz. Teraz może Was nauczyć tylko jednej rzeczy, żeby walczyć o swoje, o to, co Wam przysługuje, bo no w tym przypadku, kiedy mamy takie zabiegi, a nie inne, że firma, będąc autoryzowanym serwisem Opla, sprzedawcą też Opla swego czasu, Chevroleta i Dodge'a, Rama dokładnie, no, ma w salonie umieszczone Cadillaki, które nie mają w żaden sposób autoryzacji. Poprzednie modele miały tą autoryzację, obecne nie mają tej autoryzacji. Nas to uczy jednej rzeczy. No, można w białych rękawiczkach zrobić coś takiego, nie? I pisanie, że do dzisiaj i roztrząsanie tego, że to są auta od autoryzowanego dealera, to już nawet od Tomoto mi się na mailach wypowiedziało, że nie i usuwa te ogłoszenia, więc To jest to słabe, nie? Jest to słabe i najgorszy jest ten brak komunikacji, chęci komunikacji, bo z mojej strony od lutego zeszłego roku ta chęć komunikacji była, ze strony przeciwnej tej chęci komunikacji z klientem na zasadzie załatwienia sprawy, która jest tak naprawdę tylko i wyłącznie uwłaczająca dla klienta, bo wiecie, ja mam prawo i wy macie prawo relacjonować to, co się dzieje. To nie jest wybiórcze czy jednostronne. Przecież gdyby druga strona chciała się wypowiedzieć, zapraszam. Tu mogę live'a nawet zrobić, możemy porozmawiać. Nie ma problemu. Jak da oświadczenie, to też powiedziałem, że to oświadczenie nagłośniej pokażę, no bo to nie ma sensu inaczej gadać, nie? No, więc czekamy, myślę, kolejne kilka tygodni. Mam nadzieję, że wrócę do Was z materiałem w październiku, a Wy ku przestrodze. Kciuk w górę, komentarz, udostępniajcie. I przede wszystkim, tak jak powiedziałem, to jest moja sprawa, więc nie komentujcie tego w taki złośliwy sposób na zasadzie, żeby tak jak pisaliście gdzieś opinie i tak dalej, to nie ma sensu. Jeżeli nie korzystałeś z usług danej firmy, nie ma sensu, żebyś pisał opinię, czy komentował w jakiś sposób. Tam też pracują ludzie i pewnie przykro im się robi, a to nie jest ich wina, że gdzieś ktoś u góry nie umie rozmawiać po prostu. Taka polityka firmy, życie. No i zapraszam też do piątkowego odcinku. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.